Barażowy rewanż El Monumental Heerenven Auxerre Media, czyli spotkanie Heerenven, które wygrało na wyjeździe 2-1, jest o bardzo, bardzo dobrej sytuacji, jeżeli patrząc na eliminację do Ligi Mistrzów, ale Auxerre wystarczy, że strzelił tutaj dwa gole, no jeden nie wystarczy, ponieważ bramki na wyjeździe, tak się mówi, że liczą się podwójnie, więc Auxerre, przepraszam, musi tutaj walczyć o najwyższe cele, czyli przynajmniej zdobyciu dwóch bramek i nie stracić żadnej. Heerenven w bramce Carlo Costa, w obronie Tulio, Frelisz, Petralek, Glebów, pomocy Jugari, Ribery, Keita w ataku, Agero, Russo i Italia. Auxerre w bramce Kolmenberg, w obronie Pedro, Rivaldivia, Mostowiak, Marcelo, pomocy Pedro Alves, Kutnik, Zosas, Motta w ataku Jeleń, Anja Mutombo. Jak mówiłem w poprzednim meczu, Petralek w tym dwumeczu, to jest jego ostatni mecz, to już jest definitywnie ostatni mecz w Heerenven. Odchodzi do Bari, Northampton. Nowość dla Państwa jest taka już widoczna, że widać nazwiska, to jest nowa technologia specjalnie dla tych, którzy dopiero się jakby, tak mówiąc, wprowadzają do tej ligi, więc będzie można wtedy zawsze spojrzeć, kto przy piłce. A więc tak, lewy pasek to Heerenven, prawy to jest Russo! Obok bramki, no oczywiście prawy to jest Auxerre, ale Russo to jest fantastyczna akcja drużyny Heerenven, która dzisiaj występuje w czarnych strojach. Auxerre w niebieskich. Russo bardzo bliski zdobycia. Russo. Anja, Pedro Alves! Pedro Alves 1-0, więc szybko Auxerre rozpoczyna gonitwę za Heerenven. Pedro Alves i jego taniec. Coś niesamowitego, zobaczymy to jeszcze raz na powtórce. Thiago Motta odzyskał piłkę od Russo, wybił źle Frelisz. Pedro Alves jeszcze raz odebrał Russo. Anja, fantastyczne podanie, zawahanie, no. Mnie się też wydaje właśnie, że błąd bramkarza Carlo Koszty. 1-0. Sars jest prawie w polu karnym Anja! Ależ teraz ładnie się złożył do tego strzału. Przynajmniej dla Marcelo. Mutombo. Mutombo schodzi do środka, Mutombo, zbyt dużo miejsca zostawili mu. Mutombo! Mutombo! 2-2, 2-0! Coś nieprawdopodobnego. Fantastyczna akcja Mutombo, to jest, no może jego stadion, pamiętamy jego bramkę też po indywidualnej akcji. 2-0. I teraz Auxerre jest w eliminacjach Ligi Mistrzów. Zobaczmy to jeszcze raz.
Mijał sobie jak chciał obrońców. Ribery, długa piłka, Tulio, Russo, jeszcze jest tutaj Frelić, ależ gol! 2-1, tylko Auxerre prowadzi, dodaje rzuty karne. A to jest dopiero pierwsza połowa. Fantastyczne uderzenie, chyba z pół woleja Frelisza, zobaczmy to jeszcze raz. Dalekie dośrodkowanie Tulio, tutaj wybicie przez obrońcę, takie jest półwolej. Odbicie piłki od ziemi. Fantastyczne uderzenie. W sumie Auxerre również wystarczy strzelić tutaj jedną bramkę, ale zobaczmy Russo! Fantastyczna interwencja Kollenberga. No od mocnego znowu uderzenia, jak w pierwszej połowie rozpoczęli gracze Heerenven. Jeszcze jest Glebu! Kolejne uderzenie! Kollenberg na rzut rożny, ależ tam się rozpoczęła druga połowa, fantastycznie. Lecz niczego sobie uderzenie Glebu, Bałkańczyka. Teraz Russo uderzenie, wciąż Heerenven przy piłce, pole karne, Agero! Ależ to była sytuacja! Coś niesamowitego teraz. Zobaczymy na powtórkę jeszcze raz. Russo piętką zagrał na pamięć pole karne, tak już w... Tak Anja. Pedro Alves. Pedro Alves, ładnie Pedro Alves, jest Pedro Alves w polu karnym, Pedro Alves broni jeszcze Kurnik Sars. Bardzo ładne spotkanie na El Monumental, pełno dramaturgii. Jeżeli chodzi o sytuację, ale bramki wciąż w drugiej połowie nie zobaczyliśmy. Keita. Keita uderzenie, ależ gol! Gol! 2-2, Seydou Keita, ten, który źle się spisywał w tym meczu, oddał fenomenalne uderzenie. Czy Kollenberg był bez szans, to ja nie wiem, zobaczymy na powtórce. Kapitalnie uderzył Malijczyk, zobaczmy to jeszcze raz. Nek Italian. Keita, 30 podejrzewam metrów, no chyba bez szans był Kollenberg. Coś nieprawdopodobnego. 2-2. No i teraz tutaj remis daje drużynie Heerenven awans. No. Italian, ładnie z Russo. Jest Keita, ale zagranie do Agero. Agero popełnił błąd. Agero w pole karne, Russo! 3-2. Jak to mogło przejść pomiędzy obrońcami? Z 2-0 na 3-2, coś nieprawdopodobnego.
Do Auxerre brakuje dwóch bramek, ale czy to nie jest nóż w plecy, czy to nie jest gwóźdź do trumny? Zobaczmy to jeszcze raz. Agero, Russo. No niesamowite. Jak to mogło przejść pomiędzy obrońcami tak łatwo, tak bez minuta została, więc już Heerenven może się cieszyć z awansu. Zobaczmy świetne podanie do Agero. Agero broni Kolberg. Zobaczmy i to jest koniec spotkania. 3-2. Heerenven udało jej się doprowadzić do zwycięstwa w tym drugim meczu, a w dwumeczu wynik 5-3 dla drużyny z miasteczka Heerenven. Ja dziękuję za ten mecz. Tutaj właśnie realizator nam pokazuje statystyki po całym meczu. Ja dziękuję, Krystian Mekka, Heerenven w eliminacjach Ligi Mistrzów.